W poprzednim odcinku.
O, o, a, boli. O.
Cicho, wyjdziesz z tego. O, u, zemdlał. Hmm. Chyba trzeba się pośpieszyć. No, to przecisnę czas. Wciągamy go. Rację. Co mu się stało?
Oparzenie trzeciego stopnia. Y, Złamanie nóg, y, lewej nogi, prawej nogi i dwu, y, pie- y, dwóch żeber i lewej ręki y, y, i zaczadzenie.
Co ja mam tu z nim zrobić? Nie wiem. Pogłaskać go? No nie możecie go, nie wiem. Żyj! Się będzie żył.
O, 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 co się stało? Y, dobra, ja tu po wypis jestem, proszę pana.
O dobra, to proszę tu podpisać.
Okej, cyk. Okej, już.
Tam dostał pan tabletki od pana doktora, to proszę je brać tam dwa razy dziennie. I tam mo- może coś pana uciskać, bo pan jeszcze połamane żebra.
Dobra.
Do widzenia.
No, trochę czuję, więc no, dobra. To ja dziękuję. Y, No i nie do zobaczenia.
Tam są drzwi.
Do widzenia.
Tam są drzwi.
Dobra. Ach, jeszcze to żebro mnie boli. No dobra. No nic, trzeba dojechać do domu. Ach. Kuźwa. Dosłownie nie ma to jak uratować, kuźwa, jakieś dziecko, ale swoją własną żonę zostawić w pożarze. Dobra. Na szczęście rodzina mojej żony wybaczyła mi to. Ech. No i przynajmniej mogę być jeszcze na pogrzebie. Dobra, wsiadam i jadę. Ach. No nie dałem rady, nie dałbym rady. Po prostu nie dałbym rady tego zrobić. Byłem z- zbyt zaczadzony. Nie miałem sił. Było tam gorąco. Nie mogłem nic zrobić. Ale dowiem się, kto to podpalił ten budynek. Dowiem się. Dowiem się, kto podpalił ten budynek. No i zapłaci on za to. Obiecuję. Obiecuję. Dobra. No teraz to ja do domu jadę. Dobra. <laughs> Witajcie. Witajcie. O, Filip, przyszłeś. No, przyszłem. W końcu to pogrzeb mojej żony. Naprawdę mi przykro. Współczuję pani? Ma, pani, mamo. Ale współczuję. Choć pewnie pani też rozumie mój ból, bo to była moja żona przecież, no to... No to no. Ale mam nadzieję... Więc... No. Mam nadzieję, że pani naprawdę przeżyje to tak samo jak ja jakoś próbuję. Wiem, dziękuję w ogóle, że poczekaliście na mnie z tym pogrzebem miesiąc. Naprawdę chciałem na nim być. Dziękuję. Wiem, że było trudne utrzymanie tego ciała. Ale no. Dobrze. Naprawdę dziękuję jeszcze raz i no.
Więc no. Niech pani nie moknie, niech pani... Niech wszyscy już idą do domu. Nie, nie, nieważne, że ten... Sto, no, już pogrzeb jest. Proszę, rozejdźmy się wszyscy, żeby się nie moczyć aż tak bardzo. Dziękuję.